Witajcie, tu Rączka, a tym razem zajmiemy się całkowicie polską modyfikacją na Stalker Czyste Niebo wersja 1.5.10. Jest to The Faction War, który jest modem zasadniczo rozbudowującym bardzo mocno warstwę dotyczącą wojny frakcji, pamiętną z Czystego Nieba, która później w Zewie Prypeci została ostatecznie zarzucona przez twórców gry. Przyznam szczerze, że kiedy przeczytałem krótką notkę o tym, jakie są zmiany w grze, to trochę nie chciało mi się wierzyć, że to wszystko będzie tak pięknie działać i wszystko to takie ładne, błyszczące i cacuśne. Ale przyznam, że grałem pierwsze 5-10 minut, aby zorientować się po prostu, czym to się je. No i już po tych 5 minutach na mojej twarzy pojawił się szeroki uśmiech, co myślę, że mówi dość dosadnie samo za siebie, jakie mam odczucie w stosunku do tego moda, przynajmniej na samym początku. Mod ma mnóstwo różnych opcji i jest no właśnie potężnie rozbudowany. Nie tylko w sensie wojny frakcji, czyli tam w zarządzaniu oddziałami i tak dalej, ale też w mnóstwie innych opcji, o których tam nie ma nawet co opowiadać, bo to za dużo by czasu zajęło. Ważna rzecz, że mamy nowego głównego bohatera, który jest najemnikiem. Tam na samym początku jest powiedziane, jaka była jego misja. No jest to profesjonalista, aczkolwiek tutaj po raz kolejny potwierdza się to, że strefa każdego zmienia, kiedy tylko przekroczy jej próg. No bo taki profesjonalny najemnik, który jak sam przyznaje jest w stanie zestrzelić pchłę z nosa drugiej osoby z odległości 100 metrów, tutaj w strefie staje się zielonym, bez reputacji, bez dobrego ekwipunku, no i musi na to wszystko zarobić. Nie tylko pieniędzmi, ale też swoim charakterem i chyba głównie tym. Także cóż, myślę, że zaczniemy. Zobaczę, jak będzie mi się grało na weteranie, gdyż powoli przyzwyczajam się do tego poziomu trudności i spotkamy się już w strefie. Okej, budzimy się w wieży ciśnień. Tak, magazyny wojskowe i przeklęta wioska. Cóż, nie mamy przy sobie nic. Widzimy trochę zmieniony ekwipunek. Ja nie mam jak otworzyć tego schowka. Aczkolwiek wiem, że... Dobra, to jednak nie. No, jest jakiś trup, jest jakiś plecak. Gdyby udało mi się do tego plecaka dotrzeć, byłoby fajnie.
O, dawaj, dawaj, dawaj. O, dobra. Też nic nie ma. O, także niestety nic to nam nie dało. Widzimy już inną animację krwawienia. Poczekajcie, tylko sprawdzę, czy się nagrywa. And. Dobra, wszystko jest ok. I tak, pijaweczka. O, niezbyt miły dźwięk. Także spieprzamy stąd, ile wlezie. Przepraszam, uciekamy, jeżeli kogoś rażą takie okrutne przekleństwa. No, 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 dobra. Tak, widzimy już teraz, że te żółte okręgi to są właśnie te placówki, posterunki. Mamy kogoś. Jakaś grupa. Miejmy nadzieję, że przyjazna. Tak jest. Ha, kim ty jesteś? Jak udało ci się tu dotrzeć żywym? Co tu się dzieje? Ziemia jakaś spalona, grawitacja szaleje i te bestie. Co to ma być za gówno? Zamknij się i odpowiadaj na moje pytanie, jeżeli nie chcesz dostać kulki między oczy. Okej, okej. Ech, wzdycha. Nazywam się Durat. Byłem jednym z najemników zatrudnionych. No zresztą nie będę chyba czytał dialogów, bo tutaj przy tej rozdzielczości każdy może sam sobie je przeczytać. No ale ja będę czytał swoim tempem, więc będzie każdy miał czas. Tak, monolit. No to jest właśnie to stwierdzenie. Żółtodziób? Mógłbym zestrzelić pchłę z twego nosa z odległości 100 metrów. No, łopata, czyli ten dowódca sprowadza go do poziomu i opowiada o strefie. Mówi o artefaktach. Tak. Mówię teraz o stalkerach. Stalkerze. Dobra, i możemy usłyszeć tutaj teraz o frakcjach. Mamy wolność, powinność Czyste niebo. Bandyci. Ci jacyś nowi. Pilnujący laboratorium w Jantarze. Monolit. I opór. No dobra, skoro już wszystko wiemy. Łopata idzie z łupem do handlarza jakiejś frakcji. I tutaj decydujemy, do której frakcji się chcemy dołączyć. Cóż, ja? Nie wiem, kurczę. Na pewno nie do wolności i powinności, bo to są dwie skrajności, których nie lubię. Bandyci też nie. Ci, którzy pilnują przenośnego laboratorium, to pewnie najemnicy albo wojskowi. Stalkerzy? Może opór? Może opór, coś dla odmiany. Na początku chciałem dołączyć do stalkerów, ale to jest takie bardzo casualowe. Z drugiej strony chciałbym zobaczyć, jak stalkerzy wyglądają tutaj. Dobra, dołączymy do stalkerów, tak mi się zdaje. Dobra, jesteśmy w starym O cholera, nie. Chyba nie chcecie mi... A nie, dobra, dobra, uff. <laughs> To Kamil Durczok. Gratulacje. <laughs> Kamil Durczok, no nie, dobre, dobre. Podoba mi się. Okej, więc jesteśmy w siedzibie stalkerów, samotników, czyli na wysypisku w tak zwanej parowozowni w składzie pociągów. Teraz gdzie tutaj jest jakiś dowódca? Dowódca! Ty coś wiesz? Nie wiesz. Baryga. O. Wszystko się przyda. Aha, tutaj mamy handlarza. Tu mamy skład, pewnie. Magazyn. Jakiś dowódca by się przydał, cholipka. Tech Service, czyli technik.
Gdzie tu jest jakiś kurde... Aha! Może właśnie chodzi o to, że tu nie ma dowódcy. Bo zwykle był taki zaznaczony. Dobra, spróbuję pomówić z jakimiś ważniejszymi osobami. Tak, rzeczywiście, w opisie było to, że samotnicy są mniej zorganizowani. Możliwe, że... O. Kim jesteś? Czy przyszedłeś po pióra? Buduję własny oddział. Tak, to znaczy nie jestem samotnikiem, a ty nie, nie ufam. Bądź samotnikiem albo bądź przez nich lubiany. Tym możemy rozmawiać o oddziałach i tego typu bajerach. Aha, czyli to jest jakiś taki lokalny, stalkerski wsiowy głupek, jeżeli można tak powiedzieć. Nie ma tu żadnego dowódcy? Może w wagonie? Cholera wie. Tak, to wygląda na coś dowódczego. Dobra. Alik. Słyszałem, że masz dla mnie pracę. Oczyść pobliski obszar, znajdź kolec, zdobądź przedmiot kapitodzika, zabij stalkera. No to myślę, że oczyść pobliski obszar. Ktoś coś zabija stalkerów, chce, żeby ktoś dla mnie rozwiązał. Rozumiem. Dobra, ale mamy 1000 rubli tylko, <laughs> więc musimy to wydać bardzo rozsądnie. Tak, jeśli sobie gadają. Dobra. I coś się <laughs> Dobra, no widzicie, wszystko kwestia reputacji, tak? Nikt nie powie nam nic od razu. Na dobry początek kupimy nóż, lornetkę i śpiwór. Radio później. Przydałaby mi się broń. Jakaś, błagam, podstawowa. Pistolet, cokolwiek. Dobra, jest pistolet. Może stać mnie na Vipera. Nie, stać mnie na Vipera, oczywiście. Dobra. Ten kosztuje 600, dobra. Sprzedamy trochę tego. Kupimy 9 na 18 P+. Jakaś setka od razu. No nie mam oczywiście dość pieniędzy. Będę musiał się zadowolić standardową amunicją. No już mam tylko 192, widzicie, no tutaj wszystko, że tak powiem, nas sprowadza do poziomu. Jest zapis. O, opa.
Tak, a prawdziwy sobie gdzieś tam krąży z tyłu, nie? Podoba mi się to, że wszyscy coś robią. W sensie, no, coś tam robią. Czy słusznie, to inna sprawa, nie? Dobra, załatwili chyba tamtego. No widać, że stalkerzy są trochę mocniejsi niż ci znani z poprzednich części. Tam jest quest. Zlikwiduj wrogów w punkcie kontrolnym. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie zabiją od razu, proszę. Jeżeli to będą jakieś snorki albo coś, to jestem załatwiony. Tak. No musimy być ostrożni po prostu, cholernie ostrożni, zwłaszcza na tym poziomie trudności, nie? Mamy lornetkę. Powinno nam dać... Nic nam nie daje. O, mówiłem. Snork. Czy jeden, czy... Cholera. Najgorsze jest to, że na snorków nie pomaga wspinanie się gdziekolwiek. Są dwa. Z pistoletem może być ciężko. Spróbuję zagonić ich do bazy. Zagonić, raczej zaciągnąć. O. Gdzie się schowały? Kurde. Są. O Jezu. Najebnik. Widzieliśmy renegatów blisko kamienny krąg. Aha, no to też jest fajne. Komunikaty radiowe wszelkie. Dobra, jest jeden. Widzicie, w prawym dolnym rogu otrzymano XP. Wycofam się. Przeładuję. Dobra, otrzymano 111 Experience Points. Przeszukamy sobie ich. Gdzie są te trupy? Tutaj. O, jest noga. Drugi był gdzie? Gdzieś tu był. No, nieważne. Ważne, że są załatwione. Nasze pierwsze zadanie wypełnione.
Może to już koniec.
Tu znowu coś ich zaatakowało.
Chłopaki, nie czas na relaks.
Dobra.
Dziękuję
Pierwsze zadanie wykonane. Zakończone sukcesem. Także dodamy questa. Zobaczymy, co dostaniemy. No, 800. Nie jest źle. Kolec. Kolec jest w anomaliach ognistych. Tutaj chyba nie ma takich. Kopyto dzika. No, dziki są wszędzie, więc to nie jest specjalny problem. Dobra. To znowu do handlarza sobie pójdziemy. I co kupimy tym razem? Możemy sprzedać nogę snorka. Bizon. O Jezu. Drożyzna, drożyzna, drożyzna. No nic. Myślę, że 1200 mamy. Nie ma lepszych pistoletów niestety. A może rura? Ile? O! Pięknie. Karabin myśliwski. Proszę bardzo. Troszkę naboi. Jakiś najzwyklejszy. 880. Dobra. No. I z tym już coś możemy zdziałać, nie? Dobra. Cóż, jak widzicie na początek zapowiada się bardzo interesująco. No cóż, zobaczymy, jak mi pójdzie dalej. Nie będę przedłużał zakończenia, więc kliknijcie w fajne, podpiszcie się do subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszelkimi ciekawymi modami do serii Stalker.
wszystkim. Rozejść się.
No i udanych łowów oczywiście. Na razie!